Wam pokażę, jak zezwolić na włączenie, y, tworzenie kopii zapasowej Google na Samsungu Galaxy S dwadzieścia cztery Plus. Pierwsze co robimy, to przechodzimy do ustawień, następnie scrollujemy na dół, klikamy, y, usługi Google, następnie zarządzaj kopią zapasową, utwórz kopię, nie, następnie też mam stworzoną, a nie, tutaj jest, utwórz kopię zapasową teraz, podajemy nasze hasło do telefonu. Jak widzicie, tworzy się kopia zapasowa. To tyle. Jeżeli Wam, y, pomogłem, to zostawcie like oraz subskrypcję. Jeżeli macie więcej pytań, to śmiało piszcie w komentarzach.